Witamy w NordGlass AGC. Jesteśmy jednym z czołowych europejskich producentów szyb dla branży motoryzacyjnej. Produkujemy również szkło na potrzeby przemysłu kolejowego, morskiego oraz budownictwa. Posiadamy własne zakłady produkcyjne, magazyny oraz punkty montażowe. Priorytetem NordGlass AGC jest bezpieczeństwo zarówno własnych pracowników, jak i zewnętrznych kooperantów. Dlatego naszym głównym celem, za który ponosimy odpowiedzialność, jest zmniejszenie ilości wypadków we wszystkich zakładach. Na terenie zakładów NordGlass AGC obowiązują wewnętrzne zasady, których należy przestrzegać w celu zapewnienia bezpieczeństwa pracy. Dotyczą one wszystkich, zarówno pracowników NordGlass AGC, jak i zewnętrznych kierowców, podwykonawców oraz gości. Wstęp na teren placu przeładunkowego w naszych lokalizacjach jest możliwy tylko w odpowiednim ubraniu i w środkach ochrony indywidualnej. Upewnij się, że masz spodnie z długimi nogawkami, koszulę z długim rękawem, obuwie ochronne, kamizelkę odblaskową i hełm ochronny. Środki ochrony indywidualnej powinny być właściwie dopasowane i zapięte. Kask ochronny dopasowany do głowy, buty ochronne poprawnie założone i zasznurowane, a kamizelka odblaskowa zapięta. Przed wjazdem zatrzymaj się przy pomieszczeniu ochrony. Otrzymasz dokument z zasadami bezpieczeństwa prac przeładunkowych, które obowiązują w danej lokalizacji. Przeczytaj je uważnie i potwierdź podpisem, że zrozumiałeś i będziesz ich przestrzegał. Podpisany dokument oddaj pracownikowi ochrony. Pracownik ochrony wskaże Ci miejsce, na którym masz ustawić pojazd, przekaże Ci również znacznik systemu Elokon. Elokon to system bezpieczeństwa, który będzie ostrzegał wózek widłowy i Ciebie, jeśli znajdziecie się blisko siebie. Pamiętaj, aby znacznik zawsze był włączony oraz o tym, aby mieć go zawsze przy sobie. Teren zakładu NordGlass AGC jest strefą ruchu. Podczas poruszania się przestrzegaj dopuszczalnej prędkości, stosuj się do oznakowania pionowego i poziomego umieszczonego na placach przeładunkowych i drogach wewnętrznych. Ustaw pojazd w wyznaczonym miejscu i rozpocznij zabezpieczanie pojazdu. Wyłącz silnik, zaciągnij hamulec, wyciągnij ze stacyjki i zabezpiecz kluczyki pojazdu. Pracownik NordGlass AGC za pomocą znaków, słupków, barierek lub taśm wyznaczy strefy bezpieczeństwa prac przeładunkowych. Są to strefy, w których kierowca może przebywać. Kiedy strefy prac zostały wyznaczone, możesz wyjść z pojazdu i wykonać kolejne kroki przygotowania pojazdu do prac przeładunkowych. Zabezpiecz koła pojazdu, podkładając kliny, i odbezpiecz przestrzeń ładunkową pojazdu. W tym czasie w tej strefie nie może pracować żaden wózek widłowy. Wyznaczony pracownik NordGlass AGC odbierze od Ciebie dokumenty przewozowe. Nie poruszaj się po terenie zakładu bez zezwolenia. Dopiero kiedy zakończysz czynności przygotowawcze i przejdziesz do strefy bezpiecznej, operator wózka widłowego może rozpocząć pracę. Strefa bezpieczna jest w kabinie Twojego pojazdu lub w miejscu wyznaczonym barierką.
Pamiętaj, żadna czynność nie może zostać wykonana, jeśli znajdujesz się w strefie pracy wózka widłowego. Zanim rozpocznie się załadunek, przygotuj pasy zabezpieczające tak, aby później móc swobodnie spiąć towar. Wchodząc na naczepę lub inną przestrzeń załadunkową, zawsze używaj schodków dostawnych lub przeznaczonych do tego celu stopni naczepy i uchwytu pomocniczego. Zakazane jest wskakiwanie do lub zeskakiwanie z powierzchni ładunkowej, wspinanie się po bocznych elementach pojazdu, wspinanie się na załadowane opakowania. Zakazane jest operowanie wózkiem paletowym na uniesionej windzie. Do zdejmowania lub zakładania i dociskania belek bocznych w kieszeni kłonicy stosuj dedykowaną tyczkę pomocniczą, która umożliwi Ci wykonanie pracy bezpiecznie. W strefie pracy wózka widłowego, czyli strefie niebezpiecznej, może przebywać albo wózek widłowy, albo kierowca. Kiedy chcesz wejść w strefę niebezpieczną, musisz skutecznie skomunikować się z operatorem wózka widłowego, np. pomachać lub powiedzieć mu o tym. Wejście w strefę niebezpieczną jest dozwolone, kiedy wózek widłowy nie pracuje, silnik jest wyłączony i widły są opuszczone. Pamiętaj, aby zawsze mieć przy sobie aktywny znacznik Elokon. Nie wchodź w strefę niebezpieczną bez porozumienia z operatorem wózka widłowego, kiedy na przykład jedzie on pobrać kolejne opakowania. Nie spaceruj po placu przeładunkowym. Bądź zawsze w wyznaczonym miejscu bezpiecznym. Po zakończonych pracach przeładunkowych wykonywanych przez operatora wózka widłowego możesz wykonać prace związane z zabezpieczeniem pojazdu i ładunku. Zabezpiecz ładunek za pomocą pasów lub innych przeznaczonych do tego celu elementów zabezpieczających. Zamknij i zabezpiecz naczepę pojazdu. Zabierz kliny. Pracownik NordGlass AGC usunie elementy wyznaczające strefy prac przeładunkowych oraz, jeśli jest to wymagane, przekaże Ci dokumenty przewozowe. Wyjeżdżając, pamiętaj, aby zwrócić pracownikowi ochrony znacznik personalny Elokon. Pamiętaj, że wszelkie zachowania, które łamią nasze zasady bezpieczeństwa, będą zgłaszane do firm transportowych. Za bezpieczeństwo odpowiada każdy z nas. Nie pracuj, jeśli nie zadbałeś o bezpieczeństwo.